Piękne, radosne i pełne optymizmu. Tak w skrócie można opisać dwanaście pań, które w minioną niedzielę wzięły udział w wyborach Miss czterdzieści plus Ziemi Lubelskiej. Była to pierwsza tego typu gala zorganizowana w naszym województwie, tym bardziej więc miło, że jej finał odbył się w Świdniku, a pomysłodawczyniami były panie z lubelskiego klubu Różanych Dam i Lordów.
Nazwa sama pochodzi ode mnie. Ja znalazłam czterdzieści plus, różne były pomysły. czterdzieści plus, czterdzieści plus wiekiem i rozmiarem, także nie mamy szczuplejszej pani niż w rozmiarze czterdzieści, nie mamy młodszej niż czterdzieści.
Niedzielne wybory Miss odbywały się pod hasłem Róża dla Róży, bo tego dnia najważniejsze było nie zdobycie korony, ale zebranie jak największych funduszy na kosztowną operację i rehabilitację dla siedmioletniej Róży Zaręby cierpiącej na zespół Dandy Walkera oraz trisomię dziewiątego chromosomu.
Dzisiaj się po prostu bawimy na rzecz naszej Róży Zaręby, która jest głównym powodem tego wszystkiego, prawda?
Najważniejsze jest to, żebyśmy jak najwięcej dzisiaj zebrali pieniążków dla naszej Różyczki, dziewczynki bardzo chorej, która bardzo potrzebuje dużo pieniędzy, żeby prowadzić rehabilitację i dalsze leczenie. Także mamy nadzieję, że tą zabawą, tym entuzjazmem zarazimy publiczność i nas wspomoże no to dziecko, które dzisiaj jest razem z nami.
Dzięki licytacji przekazanych przez darczyńców przedmiotów oraz zbiórce pieniędzy podczas gali, na leczenie Róży udało się zebrać w sumie ponad dwa tysiące złotych. A dla dziewczynki podczas gali nie tylko zbierano pieniądze, ale również grano. Jednym z wykonawców był Dariusz Tokarzewski.
Będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać razem i ty, właśnie ty, będziesz moją damą i ty, tylko ty, będziesz moją panią.
Oczywiście nie byłoby licytacji, występów oraz całej gali, gdyby nie odwaga startujących w wyborach pań.
Bały się bardzo, naprawdę. Na początku nawet trudno było znaleźć kandydatki. Gdzieś tam pod koniec terminu na casting zgłosiło się dwadzieścia dwie, z tego żeśmy wybrały dwanaście pań.
I choć czasu na przygotowanie nie było wiele,
Przygotowania trwały niezbyt długo, bo były trzy castingi, zaczęliśmy właściwie miesiąc temu, niecały. Były praktycznie cztery próby, trzy próby konkretne i jedna malutka.
to jednak wystarczyło, by panie wspaniale zaprezentowały się na scenie. Widzowie mogli podziwiać je w stylizacjach eleganckich, codziennych i wieczorowych oraz posłuchać o tym, czym zajmują się na co dzień. Wybór, kto ma zostać Miss czterdzieści plus, nie był więc łatwy. A pierwszą w historii Miss czterdzieści plus ziemi lubelskiej została Elżbieta Lipa. Tytuł wicemiss oraz Miss Publiczności przypadł Edycie Bąk, natomiast Miss Foto została Anna Ligienza. Panie otrzymały oczywiście diademy i szarfy oraz nagrody, w tym między innymi biżuterię ufundowaną przez starostę powiatu świdnickiego. Wszystkim paniom serdecznie gratulujemy i oczywiście czekamy na kolejną tak wspaniałą galę.